Autopromocja. Czym jest odwaga w świecie pełnym lęku i niepewności? Czy można nauczyć się żyć odważnie? Kim są osoby, które się odważyły? Sprzeciwić władzy, stanąć w obronie wartości, powiedzieć głośno nie, kiedy wszyscy wokół potakiwali, walczyć o godność swoją i innych? Zapraszamy na nowy podcast Moja Odwaga. Agnieszka Jucewicz zaprasza do rozmowy o różnych obliczach odwagi, ale i o lęku, bo jedno nie istnieje bez drugiego. Zapraszamy do słuchania.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Przywykliśmy kojarzyć dzieciństwo z beztroską i z radością. Na smutki dziecka mówimy smuteczki. Wygodnie nam wierzyć, że jeżeli dziecku jest źle, wystarczy, że przytulimy albo damy lizaka. Drodzy rodzice, to tak nie działa. Już najmłodsze dzieci, już kilkulatki mogą mieć naprawdę bardzo poważne problemy, obniżony nastrój. Nawet one chorują na depresję i właśnie o tych dużych smutkach małych dzieci porozmawiamy dziś w podcaście Wysokich Obcasów Być rodzicem, na który zapraszają jak zwykle Agnieszka Urazińska
I Magdalena Keller.
Wysokie Obcasy.
Rozdrapują rany, rwą włosy, mówią, że chcą zniknąć, a zdarza się to nawet w przedszkolu. Jak nie przegapić pierwszych sygnałów? Jak patrzeć na to nasze ukochane dziecko, żeby dostrzec w porę? No i co zrobić, żeby pomóc? A może można zapobiec? Mamy dziś przyjemność rozmawiać z ekspertką, która pewnie nieraz już słyszała takie pytania i nieraz udzielała odpowiedzi. O depresji najmłodszych dzieci porozmawiamy dziś z Joanną Sass-Gust, która jest psycholożką, psychoterapeutką i pracuje w Fundacji Słonie na Balkonie. Witamy panią serdecznie.
Dzień dobry, witam Panie i witam Państwa.
Pamiętam takie pani słowa. Pani powiedziała, czas zacząć uświadamiać ludzi, że nie można być za młodym na depresję. Ale my ciągle chyba, my dorośli, myślimy, że to jest problem dorosłych, może nastolatków, no ale przecież nie maluchów, prawda?
To prawda, no my cały czas jako dorośli mamy w głowach to, że depresja to jest taki termin, taka choroba, takie objawy zarezerwowane dla osób dorosłych, tak jak Pani wspomniała, ewentualnie dla nastolatków, bo coraz więcej na szczęście się i o tym ostatnio mówi. Natomiast niewielu z nas zdaje sobie sprawę z tego, że te najmłodsze dzieciaki, te dzieci w przedszkolu, te dzieci w pierwszych klasach, drugich, trzecich podstawówki, one także mogą cierpieć z powodu depresji, one także mogą mieć pełnoobjawowe zaburzenia nastroju i to jest problem, który dotyka ich także, niestety.
Ale to nam się w głowie nie mieści. No jak to? Jakie problemy mogą mieć takie małe dzieci?
No właśnie, trochę nam się w głowie nie mieści, bo my mamy takie wrażenie, że te problemy, którymi obarczani są dorośli, to są problemy, z którymi my się borykamy na co dzień i one mogą mieć taką wysoką rangę, prawda? Powodowania, że my się źle czujemy, że jest nam trudno funkcjonować. Natomiast małe dzieci także mogą doświadczać trudności, małe dzieci także mogą się borykać z problemami życia codziennego. One oczywiście będą zupełnie inne i adekwatne do ich wieku, natomiast one także mają prawo jakoś je przeżywać, jakoś je rozumieć, starać sobie z nimi poradzić lub też nie. Jeżeli te dzieciaki mają takie poczucie, że te problemy, z którymi one się spotykają, je po prostu przerastają, no to z tego faktycznie może powoli kiełkować depresja.
No dobrze, ale jak u takiego małego dziecka można taką depresję zdiagnozować? No bo mi to wciąż wydaje się absurdalne.
Ty masz przedszkolaka jeszcze, prawda?
Mam, no właśnie i zastanawiam się, znaczy w ogóle przerasta to, przyznam szczerze, moją wyobraźnię.
Z jednej strony jest to trochę podobne do tego, jak diagnozujemy depresję u osób dorosłych i u nastolatków, czyli faktycznie muszą być spełnione pewne podstawowe kryteria diagnostyczne. One nadal są adekwatne niestety do osób dorosłych i możemy powiedzieć, że dziecko także boryka się z takimi symptomami. Mówimy tutaj o sferze emocji, mówimy tutaj o sferze poznawczej, czyli o tym, co jest w głowie takiego malucha, jakie myśli mu się gdzieś tam po tej głowie plączą, utrudniając jemu takie codzienne funkcjonowanie, ale mówimy także o jego zachowaniu, czyli to, co my widzimy na co dzień. No i mówimy o jego somatyce, czyli o tym, co mówi ciało takiego malucha. I jeżeli popatrzymy na te cztery podstawowe sfery, no to wśród nich oczywiście wyłaniają się takie podstawowe objawy, po których my możemy przypuszczać, że być może akurat to dziecko z problemem depresji się mierzy.
Proszę nam podpowiedzieć, na co zwracać uwagę.
Jasne. Myślę, że najłatwiej mi będzie odnieść się właśnie do tych czterech podstawowych sfer. Najpierw wspomniałam o sferze emocji, czyli to, co może czuć dziecko, małe dziecko, które mierzy się z problemem depresji, to jest oczywiście smutek, to jest przygnębienie, to jest taka apatia, ale może to być także rozdrażnienie. O ile u osób dorosłych zwykle jest to właśnie smutek, jest taką dominującą emocją, smutek, jakieś poczucie bezradności.
Tak, tak sobie wyobrażamy. Mhm, właśnie.
O tyle u tych małych dzieci to nie musi być tylko smutek, to może być także taka wzmożona drażliwość, czyli mamy takie wrażenie, że to nasze dziecko jest bardziej nerwowe, szybciej reaguje emocjonalnie w różnych trudnych sytuacjach. Mamy wrażenie, że nawet takie z naszego punktu widzenia błahe sytuacje mogą powodować wybuchy tych emocji. Czyli ta drażliwość to jest rzeczywiście to, co dla młodszych dzieci jest dość typowym objawem poza samym smutkiem. Czyli powiedziałam tutaj o tych emocjach, ale kolejna sfera to jest sfera poznawcza, czyli to, co jest w obszarze głowy takiego malucha, czyli myśli, które chodzą mu po tej głowie. To mogą być myśli dotyczące tego, że jestem niefajny, nikt mnie nie lubi, życie jest bez sensu, do niczego się nie nadaje, sprawiam wszystkim kłopoty. No i aż do takich myśli, które są bardzo dramatyczne, czyli do takich myśli, że po prostu chciałbym zniknąć, chciałbym, żeby mnie nie było. To są myśli, które dotykają dzieciaki cierpiące z powodu depresji. To są myśli, które one relacjonują i które na pewno znacząco wpływają na to, jak te dzieci się też czują.
Ja sobie tak myślę, że to jest mocno mylące, jeżeli na przykład no, my sobie wyobrażamy, że depresja jest tożsama ze smutkiem, z tym, że niczego nam się nie chce, że no właśnie, obniżony nastrój, leżymy na kanapie i nic nam się nie chce. Tak sobie to stereotypowo można tę depresję wyobrazić. No a tutaj, jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem, które nie jest pogrążone w smutku, nie jest apatyczne, tylko właśnie jest nadpobudliwe, nerwowe, rozdrażnione, no to trochę może mylić rodziców, prawda?
Może mylić, może mylić i my możemy wpaść w taką pułapkę postrzegania na przykład takiego dziecka jako dziecka, w cudzysłowie oczywiście, potocznie mówiąc, niegrzecznego, dziecka, które nie podporządkowuje się gdzieś regułom, dziecka, które przejawia zachowania agresywne. Natomiast kiedy zaczynamy rozmawiać z tym dzieckiem, gdzieś drążyć, poznawać to dziecko, okazuje się, że pod tym zachowaniem, które my dorośli postrzegamy jako niewłaściwe czy trudne, kryje się po prostu smutek.
No właśnie, ale jak rozmawiać z takim małym dzieckiem, żeby go nie wystraszyć, nie spowodować, że się jeszcze bardziej zamknie? Jak te pytania konstruować?
Ja to w ogóle chyba jestem takim zwolennikiem też bycia z dzieckiem też w formie zabawy. To znaczy pamiętajmy o tym, że my nie mówimy o osobie dorosłej, która potrafi przyjść do gabinetu psychologa, psychoterapeuty albo lekarza psychiatry, albo do przyjaciółki lub przyjaciela i powiedzieć: słuchaj, no ostatnio tak mam, że się od dłuższego czasu źle czuję, że nie mam energii, nic mi się nie chce, że mam takie trudne myśli, które chodzą mi po głowie. Dzieci tego zwykle nie robią.
Jest im trudno usiąść z dorosłym i powiedzieć, co się z nimi dzieje, opisać to, co przeżywają. Więc dla mnie też taką dobrą formą nawiązania kontaktu z młodszymi dziećmi to jest zabawa, bo one wtedy wchodzą trochę w taki swój świat, w którym czują się bezpiecznie i dzięki tej zabawie będą w stanie albo odpowiedzieć nam na jakieś pytania wprost, albo nie wprost, na przykład poprzez rysunki, albo poprzez jakieś gry tematyczne, poprzez zabawę lalkami czy Lego. I w ten sposób także możemy starać się z tym naszym dzieckiem taki kontakt nawiązać. Ja jestem za tym, abyśmy zawsze mówili dziecku, jeżeli coś nas niepokoi, jeżeli coś nas zastanawia, jak coś nas martwi, możemy to opisać, możemy powiedzieć, słuchaj, widzę, że od jakiegoś czasu dość niechętnie wychodzisz na dwór, trochę mniej się spotykasz z kolegami, zastanawiam się, co się takiego dzieje. Czy już ci się nie chce, czy może się pokłóciliście. Często jest tak, że te zaburzenia depresyjne u małych dzieci są spowodowane jakimiś sytuacjami, w których one się znajdują. I czasami dojście do tych sytuacji także może stanowić odgadnięcie przyczyny tego pogorszenia u naszego dziecka, no ale też często jest źródłem jakiejś zmiany, czyli to jest coś, na co my także możemy wpłynąć.
No tak, tylko ja jeszcze tylko doprecyzuję, Aga, bo ja się zastanawiam, czy to dziecko zawsze jest w stanie zdefiniować swój stan na tym etapie rozwoju.
No właśnie nie jest. To jest dokładnie to, o czym powiedziałam.
A myślę, że tu rodzice powinni pomóc.
Tak, że nasze dziecko, no rzadko kiedy sześciolatek ma taki wgląd w siebie, że potrafi opisać słowami, co przeżywa, co czuje, co ma w głowie, prawda? Albo skojarzyć, że te bóle głowy czy bóle brzucha, które odczuwa, są powiązane z jego psychiką. Ono nie ma takich umiejętności, ono tego nie zrobi. Czyli my jako czujni dorośli powinniśmy poobserwować nasze dziecko, zastanowić się, jak to dziecko sobie radzi w domu, jak sobie radzi w szkole, co mówi, z kim rozmawia, a poobserwować też jego zachowanie, ale co zgłasza na przykład, bo ja powiedziałam wcześniej o tych dwóch sferach, czyli o sferze emocji i sferze poznawczej, ale proszę pamiętać, że u małych dzieci depresja bardzo często przejawia się też zgłaszanymi bólami somatycznymi, czyli to jest ból brzucha, ból głowy, ból mięśni, to są problemy ze spaniem, to jest utrata łaknienia, a to jest to wszystko, co my możemy także na co dzień u tego dziecka zaobserwować. I dopiero pakiet tych objawów, kiedy sobie powiemy, ok, on się wycofał z relacji trochę, tak, już nie wychodzi na dwór tak często, układanie klocków Lego widzę, że nie sprawia mu już takiej przyjemności jak wcześniej. Trochę gorzej radzi sobie w przedszkolu. Pani zgłaszała, że ma kłopoty z koncentracją. A do tego kilka razy słyszałam, jak mówił, że się do niczego nie nadaje, że nikt go nie lubi.
I widzę, że tej energii ostatnio ma trochę mniej i często zgłasza bóle brzucha. To jeżeli my popatrzymy na to dziecko tak globalnie, całościowo i dostrzeżemy te różne, dyskretne nawet symptomy, no to to jest na pewno taka rzecz, po której powinna nam się zapalić jakaś lampka w głowie.
Pani pięknie o tym opowiada i to wszystko tak brzmi, no tak, że myślę sobie, no jasne, fajnie, tutaj trzeba być uważnym, rola rodzica i tak dalej. My o tym rozmawiamy, słuchamy z Magdą od dawna i same to doskonale wiemy, tak nam się w każdym razie wydaje.
I same się staramy tak postępować.
No właśnie, no ja bym sobie tutaj wrzuciła taki kamyczek, bo pamiętam sytuację, kiedy moja córka, ona nie była w przedszkolu wtedy, ale były to pierwsze klasy szkoły podstawowej i ona mi się wydawała takim dzieciaczkiem malutkim. Ona zaczęła przychodzić do domu, skarżyła się na zmęczenie, bolała ją głowa. Później dopiero zaczęłam zwracać uwagę na to, że takie ramiona miała pochylone do przodu, grzywką oczy sobie zasłaniała i szła spać ze swoimi kotami. Przytulała się do kotów, tak było jej najlepiej. I pamiętam, no co powinnam zrobić? Powinnam zacząć z nią rozmawiać teraz już wiem. Rozmawiać, być bardzo uważna. A ja sobie pomyślałam, taką złość poczułam wtedy, bo pomyślałam, kurczę, no jakie ona ma problemy? Przecież ja wszystko ogarniam, zapewniam jej wszystko, co mogę najlepszego, a ona tutaj grymasi, nic jej się nie chce, leniuch jeden, nie chce jej się uczyć tej tabliczki mnożenia. To chyba była druga, trzecia klasa, jakoś tak, że już tam pamiętam, że trzeba się było trochę pouczyć. I ja byłam na nią mocno, mocno zła wtedy. Później dopiero okazało się, jak ten czas się przedłużał, jak jej się nawet nie chciało na konie już w pewnym momencie chodzić, ukochane, że zaczęłam się zastanawiać, czy to przypadkiem nie obniżenie nastroju właśnie. I my później długo rozmawiałyśmy, okazało się, że tam jakieś problemy były. Nawet niedawno rozmawiałam, już w tej chwili córka jest w 5. klasie i rozmawiałyśmy sobie o tym. I ona właśnie też użyła słowa depresja. Może to słowo już jest takie popularne, może nie mam pojęcia, ale w każdym razie mnie się wydaje, że ja byłam o krok od tego, żeby przegapić naprawdę poważny problem i zachować się jak taki typowy rodzic z pokolenia weź się w garść. Bo ja miałam ochotę jej powiedzieć właśnie weź się ogarnij.
Weź się w garść, my mieliśmy trudniej, prawda?
Albo wręcz zajmij się czymś, to nie będziesz o głupotach myśleć. Jakie ty możesz mieć problemy? No nie wiem, Magda, masz tak czasem? Czy ty jesteś z tych uważnych i tak dalej? Bo ja tutaj, wiesz, wręcz...
Ja jestem w drugą stronę, ja jestem przewrażliwiona, wiesz, więc to też <laughs> nie jest dobre podejście. Ale ja cię doskonale rozumiem, bo myśmy z takim podejściem wyszły z domu własnego.
I u wielu rodziców.
Chociaż nie był to ten sam dom, zaznaczmy.
No tak, ale było to to samo pokolenie i to w naszym pokoleniu też pokutuje, więc ja absolutnie bym cię tutaj, Agnieszka, nie obwiniała za to, że mogłaś przegapić.
<laughs> No to we mnie było tak, tak, tak mocno to we mnie tkwi, że jakby tym bardziej, że no ja często wracam pamięcią do tego. Jak ja sobie teraz przypomnę po prostu ten obraz nędzy i rozpaczy tak naprawdę, to nieszczęśliwe dziecko, które, a to się okazało, wystarczyło zmienić opresyjną szkołę na mniej opresyjną <laughs> i już się zrobiło lepiej.
No właśnie, ale to jest to, o czym ja mówiłam, prawda, że czasami u dzieci jest trochę inaczej niż u dorosłych, bo jednak u dzieci dużą taką rangę, która się przyczynia do powstawania zaburzeń nastroju, to jest ten obszar społeczny. Czyli te sytuacje, w których dziecko się znajduje. Oczywiście to jest jakby do tego jeszcze dochodzą takie predyspozycje danego dziecka, prawda, wrażliwość jego układu nerwowego, umiejętności radzenia sobie z różnymi sytuacjami i tak dalej, i tak dalej. Genetyka, wiadomo. Natomiast rzeczywiście duża jest tutaj komponenta tych takich psychospołecznych uwarunkowań powstawania zaburzeń nastroju. I dlatego ja mam takie wrażenie, że czasami u dzieci naprawdę zmiany gdzieś poczynione w środowisku na przykład, tak jak pani powiedziała, tutaj akurat chodziło o szkołę, tak? I ten nastrój narastał, a w zasadzie obniżał się, bo była tego jakaś konkretna przyczyna. I działanie z tą przyczyną może powodować, że dziecko po prostu poczuje się lepiej. I to jest też bardzo ważny aspekt, który pani poruszyła, że my jesteśmy w stanie to zrobić dopiero, jak zdiagnozujemy taką przyczynę. U niektórych dzieci się da, a u niektórych się nie da tego zrobić, oczywiście. Ale jeżeli się da, no to my dorośli faktycznie powinniśmy o to zadbać.
No to teraz przyjmijmy, że już zdiagnozowaliśmy, że już wiemy, jesteśmy tego pewni. To co dalej? Czy takie małe dzieci też przechodzą psychoterapię, czy no, u dorosłych w grę przecież też bardzo często wchodzi wspomaganie się farmakologią. Tutaj też trudno mi sobie wyobrazić, że maluchy będą połykały jakieś lekarstwa. Jak to wygląda w przypadku takich małych dzieci?
A to może jeszcze zacznijmy od tego, w którym momencie koniecznie trzeba pójść do specjalisty, bo my akurat szczęśliwie nam się udało
Iść do specjalisty. Mhm. Załagodzić sam w domu. Mhm.
załagodzić, tak.
No to ja jestem zwolennikiem tego, żeby najpierw dać też sobie szansę, jeżeli to jest coś, co my zaczynamy gdzieś tam obserwować, przyglądamy się temu, poczyniamy jakieś interwencje w tym temacie. Na przykład myślimy sobie, okej, z jakiego powodu to moje dziecko może tak się czuć, tak? Może coś wśród rówieśników, może coś u nas w domu takiego się dzieje, może są jakieś zmiany, może doświadczyło straty. Jeżeli mamy taką refleksję i gdzieś my jako dorośli poświęcamy temu dziecku uwagę, poświęcamy czas, wprowadzamy jakieś zaradcze oddziaływania, to czasami rzeczywiście ta depresja ma szansę się w ogóle jakby nie rozwinąć dalej, Natomiast jeżeli obserwujemy, że pomimo tego naszego wkładu problem narasta i te objawy, które obserwujemy, nie znikają, a wręcz przeciwnie, mogą się nawet nasilać, to dla mnie to jest taki sygnał, żeby wtedy zdecydowanie skontaktować się z psychologiem. Taki psycholog może pomóc nam określić jakby zakres, nasilenie tych trudności, ale też wdrożyć odpowiednie oddziaływania. Zastanowić się, czy to będzie bardziej terapia indywidualna dziecka, czy raczej cały system rodzinny powinien być objęty terapią, jeżeli akurat tam upatrywane jest źródło, początek tych trudności. To może być terapia grupowa, jeżeli na przykład relacje rówieśnicze powodują, że dziecko faktycznie bardzo źle się czuje. Natomiast w tych skrajnych przypadkach, wtedy kiedy diagnozujemy myśli samobójcze u dziecka lub dziecko dokonuje samookaleczeń, co także się zdarza u małych dzieci, oczywiście zwykle nie przy pomocy jakichś ostrych narzędzi, raczej przy pomocy swoich paznokci czy zębów. Dzieci się gryzą, dzieci bardzo mocno się drapią, wyrywają sobie włosy. To jest dla mnie zawsze sygnał do tego, żeby także psychiatrycznie udać się po pomoc do psychiatry, do lekarza specjalisty. I ja osobiście znam dzieciaki, które miały wprowadzoną farmakoterapię nawet już w wieku 6 lat.
Brzmi przerażająco.
Więc ta farmakoterapia nie jest zarezerwowana tylko dla osób dorosłych niestety. W skrajnych, takich bardzo nasilonych zaburzeniach nastroju także młodsze dzieci mogą mieć włączoną farmakoterapię jako taki środek zdecydowanie ratujący chyba życie nawet.
No a bywa także, że konieczna czy wskazana jest terapia rodzinna.
Tak, oczywiście, bardzo często. Pamiętajmy o tym, że dziecko nie jest wyjęte z kontekstu, prawda? Że dziecko to jest człowiek, który żyje w środowisku, żyje w systemie, chodzi do szkoły, ma jakąś rodzinę i jeżeli my jako psycholodzy diagnozujący problem uznamy, że to właśnie gdzieś tutaj w tych relacjach rodzinnych może być źródło pogorszenia funkcjonowania tego dziecka czy powstania tych zaburzeń nastroju, to zdecydowanie to jest taki kierunek, w którym idziemy, czyli terapia rodzinna.
A czy często ma pani do czynienia z takimi przewrażliwionymi rodzicami, którzy dmuchają na zimne?
To ja.
No właśnie <laughs> na ciebie patrzę.
Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Chyba ja raczej nie mam takich doświadczeń. Zwykle jest tak, że jeżeli dziecko już trafia tutaj do nas do opieki, na przykład do fundacji, to już są rzeczywiście takie dzieciaki, które zdecydowanie wymagają wsparcia i bardzo dobrze, że ci rodzice się na to zdecydowali. Tym bardziej, że ja mam też takie wrażenie, że lepiej sprawdzić, dowiedzieć się, nawet zasięgnąć opinii psychologa, tak indywidualnie, rodzic z psychologiem, nawet bez dziecka czasami, poopowiadać o tym, co nas niepokoi, być może się uspokoić, a być może rzeczywiście rozpocząć dalsze działanie w tym temacie.
A co w sytuacji, kiedy dochodzi do rozłamu wewnątrz tej rodziny? Bo niestety często się zdarza tak, że no właśnie mama mówi, że no ja coś widzę, tutaj ewidentnie dziecko nie funkcjonuje tak, jak powinno, a tata właśnie mówi, a to jesteś przewrażliwiona.
Nie rób z niego wariata, on jest normalny.
Nie rób z niego wariata, nie stygmatyzujmy dziecka i tak dalej, i tak dalej.
Zawsze mama może się udać indywidualnie po takie wsparcie, po pomoc. Oczywiście do kontaktu z dzieckiem my potrzebujemy zgody obojga rodziców. Natomiast moje doświadczenia też są takie, że jeżeli my gdzieś próbujemy nawiązać kontakt też z tym drugim rodzicem, który być może początkowo jest w oporze, ale zapraszamy go do rozmowy, zapraszamy go na wywiad, to raczej te osoby zostają w tej opiece. To znaczy rzadko nam się zdarza sytuacja, w której mama mówi tak, korzystajmy ze wsparcia, a tata mówi nie, absolutnie nie. Bo dla nas oczywiste jest to, że oboje rodzice działają na korzyść swojego dziecka. Każdy z nich może trochę inaczej rozumieć to, co się z nim dzieje, ale cel jest jeden, prawda? Zapewnienie bezpieczeństwa i dobrego rozwoju temu dziecku. Więc zwykle po takich rozmowach udaje nam się także nawiązać dobry kontakt z tym drugim rodzicem, który początkowo może nie wyraża aż takiej chęci czy potrzeby korzystania ze wsparcia.
A mnie jeszcze takie pytanie przychodzi do głowy, no bo wiadomo, że małe dziecko, mały kłopot, potem może być jeszcze gorzej, myślimy sobie, prawda? Więc pewnie może przyjść do głowy taka wątpliwość, taki lęk rodzicom, że no skoro już w przedszkolu dziecko ma problemy ze sobą, to co będzie dopiero, gdy ono będzie nastolatkiem? Proszę mi powiedzieć, czy to jest tak, że właśnie te problemy emocjonalne dziecka w tak wczesnym wieku zwiastują, czy powinny nas w jakiś tam sposób uczulić na przyszłość, bo zwiastują poważniejsze problemy w późniejszym wieku. Czy też może być tak, że to jest jakiś taki, no, że ta depresja zaleczona po prostu pozostanie wspomnieniem przykrym rodzica wyłącznie?
No i tak i nie. <laughs> To znaczy są dzieci, <laughs> które my znamy, które korzystają u nas ze wsparcia w takim okresie nastoletnim i one mówią o tym, że już w przedszkolu miały pierwsze objawy. Natomiast te objawy były bagatelizowane, nikt się nimi nie opiekował.
nie otrzymały odpowiedniego wsparcia, przetrwały jakoś do okresu nastoletniego, no ale potem rzeczywiście te objawy jakby wybuchły ze zdwojoną siłą. Więc może być i taka sytuacja, ale jeżeli jest tak, że dziecko otrzyma adekwatną pomoc, zostanie zaopiekowane przez swoje środowisko, czyli przez najbliższych, z którymi jest, dostanie wsparcie, dostanie opiekę, terapię, jeżeli akurat jest to konieczne, lub inne wsparcie, na przykład farmakologiczne, to może tak być, że uda się z tego dziecku wyjść i to już nie będzie wracało. Tak naprawdę to jest bardzo złożone pytanie, bo każde dziecko jest inne, prawda? I uwarunkowania tej depresji też mogą być inne. Jeżeli mówimy na przykład o takich genetycznych uwarunkowaniach, to może być tak, że to będzie coś, co będzie nawracało. Ale proszę pamiętać, że jeżeli dziecko dostaje odpowiednią pomoc dość wcześnie, to po pierwsze te objawy mogą nie rozwinąć się aż tak bardzo, a po drugie dziecko dostaje narzędzia, jak sobie z nimi radzić. Dostaje informację, że jest ktoś dorosły, do którego ono się może zwrócić i nawet jeżeli potem coś by się zaczęło z nim dziać, to ono ma już dobre doświadczenia. Tak, ono już wie, że jest sieć wsparcia, która jemu w trudnych momentach może pomóc i to też może być taki czynnik, no, też zabezpieczający to dziecko na przyszłość.
No, czyli właściwie odpowiedziała pani na moje kolejne pytanie, czyli czy nie lepiej przeczekać, bo może samo minie, tak? Wiadomo, nie czekać, prawda?
Jeżeli to jest zwykły spadek nastroju, uwarunkowany jakąś przejściową sytuacją, to tak, to przeczekujemy. Ale my mówimy o depresji, prawda? My mówimy o pełnoobjawowym zaburzeniu nastroju, które składa się z wielu różnych objawów. I jeżeli mówimy o depresji, to nie. To ja uważam, że jej nie da się przeczekać, bo dziecko nie ma takich mechanizmów, żeby sobie samo z chorobą poradzić.
No tak, czyli ja mam taką mantrę, którą zawsze powtarzam, znaczy zawsze, w większości naszych rozmów powtarzam i będziemy chyba ją powtarzać, Agnieszka, w nieskończoność, czyli bądźmy uważni na nasze dzieci i nie wbijajmy sobie do głowy tych przekonań, które gdzieś tam nam zakiełkowały za czasów naszego dzieciństwa, że z tego się wyrasta, nie marudź, wydziwiasz. Bądźmy uważni, obserwujmy nasze dzieci i reagujmy wtedy, kiedy my uważamy, że już powinniśmy zareagować, bo być może nasza intuicja to jest właśnie intuicja i nasza czujność, a nie przewrażliwienie. Bardzo dziękujemy za dzisiejszą rozmowę. Ja nazywam się Magdalena Keller.
Ja Agnieszka Urazińska, a przypominam, że naszą gościnią, której bardzo serdecznie dziękujemy za obecność i za dobre rady, jest dziś Joanna Sass-Gust, psycholożka, psychoterapeutka, która pracuje w Fundacji Słonie na Balkonie. Bardzo serdecznie pani dziękujemy.
Ja także dziękuję, to była wielka przyjemność. Pozdrawiam.
Do usłyszenia w następnym odcinku.
Do usłyszenia.
To był podcast Wysokich Obcasów.
Autopromocja. Czym jest odwaga w świecie pełnym lęku i niepewności? Czy można nauczyć się żyć odważnie? Kim są osoby, które się odważyły? Sprzeciwić władzy, stanąć w obronie wartości, powiedzieć głośno nie, kiedy wszyscy wokół potakiwali, walczyć o godność swoją i innych? Zapraszamy na nowy podcast Moja Odwaga. Agnieszka Jucewicz zaprasza do rozmowy o różnych obliczach odwagi, ale i o lęku, bo jedno nie istnieje bez drugiego. Zapraszamy do słuchania.